Czołem kochani, <clears throat> witam Was wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Druid's Eye. Jest niedziela, bardzo wczesne godziny poranne, już od kilkudziesięciu minut jestem na nogach. Za moimi plecami, jak widzicie, powoli za chwilę będzie wynurzać się słońce. Będzie wstawał kolejny dzień. A dlaczego dzisiaj tak wcześnie wstałem? Ano dlatego, że wybieram się na wycieczkę. W dzisiejszym odcinku raczej nie będę sam. A kto w nim zagości, to przekonacie się wkrótce. Życzę wszystkim miłego oglądania. Do usłyszenia! My już prawie od 2 godzin w trasie, ale już zbliżamy się powolutku do celu naszej podróży. Jeszcze około 10 minut i powinniśmy być na miejscu, tak więc Dream Hunter, nadchodzimy.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Zgodnie z instrukcją nawigacji. Powoli zbliżamy się do celu.
Skręć w lewo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
I dojechaliśmy. I dojechaliśmy. O, mały Dream Hunter.
Już nagrywasz?
Siemanko.
Siema. Ja ponagrywam później. Chodźcie, chodźcie. Andrzej, przywitaj się.
Siemaneczko. Elo, elo. No i wszyscy razem wybraliśmy się na małą wycieczkę. Jesteśmy w lesie, w Parku Narodowym. Jak się ten park narodowy nazywa? Killarney. O właśnie, w Killarney. No i wybieramy się nad wodospady. Siema. Siema, siema. Idziemy. Jeden z obowiązkowych punktów do odwiedzenia, jak jest się w Parku Narodowym Killarney, to jest właśnie ten wodospad. Piękny widok. Zobaczymy, gdzie jeszcze Dream Hunter nas dzisiaj zabierze.
Widać wieżę. To jest Killarney kościół, katedra taka, nie? Orzeł białogoniasty wygląda. Bardzo zagrożony gatunek.
Fajna ścieżka, dróżka. Niżej były to schody. Można spacerować.
Sama woda tam. No, mamy kolejny taki mały wodospadzik. Tutaj druid filmuje. Tak. Tutaj mamy taki kolejny piękny strumyk płynący przez las. Taki kolejny mały postój.
Mów głośniej, to ja nie będę musiał powtarzać.
Tutaj o kolega z Druid's Eye nagrywa.
Dream Hunter w akcji.
I tak sobie spacerujemy. Tam poszły nasze rodzinki.
Link do profilu kolegi oczywiście będzie w komentarzu.
I lecimy sobie dalej. Za chwilę następny przystanek będzie przy samochodzie, a później jedziemy w góry. I tam pokażę Wam kolejny punkt widokowy, który miejscowo trzeba odwiedzić.
Dzisiaj takim małym przelotem, ale na pewno jeszcze tu wrócę, bo jest tutaj dużo do zobaczenia. Tak więc już teraz mogę wszystkim polecić Park Narodowy Killarney. Zresztą pewnie wielu z Was tutaj było. A jeśli nie, to polecam, bo jest naprawdę na co popatrzeć. Na pewno tu jeszcze wrócę. I kolejny punkt. Tym razem doszliśmy nad jeziorko. Ogólnie naprawdę piękne krajobrazy tutaj są. Jest na co popatrzeć. My dzisiaj, tak jak już mówiłem, tylko przelotem, ale jeszcze tu wrócę na dłużej. I doszliśmy nad brzeg jeziora.
I kolejny przystanek. Kolejny przystanek. Piękny punkt widokowy na jeziora.
Nazywa się to, Andrzejku, Ladies View.
Tak właśnie jak słyszeliście, Ladies View. Akurat dzisiaj nam się trafiła piękna pogoda, więc mamy dobre widoki. W takim miejscu żal nie wypuścić latającego oka. Tak więc zapraszam do obejrzenia tego, co widziało moje oko z góry.
I kolejna stacja. Jak to mawia Adi Wejherowo. Pozdrowienia dla Ciebie, Adi, przy okazji. Kolejny postój. Następne jeziorko. Znowu piękne widoki. Przede mną Dream Hunter filmuje. Jesteśmy już w ostatnim miejscu w dniu dzisiejszym, który mieliśmy zamiar odwiedzić. Ross Castle. Piękny zameczek. Też warto odwiedzić, będąc w okolicach. Jak najbardziej. Wygląda bardzo zacnie. A zaraz obok kolejne jeziorko.
To tyle dachu wystawiają na górę. Chyba sam będę jadł chleb, bo mało kaszę.
Jak widać, po jeziorze również kursują stateczki. Można sobie popływać.
Które można płynąć tak samo.
A tam w oddali kajaki. Pewnie też można gdzieś tu wypożyczyć. A za moimi plecami
Jezioro ogólnie tak.
Jeszcze raz poproszę to, co przed chwilą mi opowiadałeś.
Tutaj kawałeczek stąd jest wyspa, na której są ruiny klasztoru. Czasami można dopłynąć tam łódką i wejść. Aczkolwiek nie zawsze, zależy od czasu lęgowego orła, który tutaj jest, który gniazduje niedaleko. Żeby go po prostu nie wystraszyć.
A co to za orzeł?
Białoogoniasty? White tail end. Tak czy siak, nie? I tutaj tymi łódeczkami właśnie przepływasz, także można je czasami zobaczyć, nie? Jak latają. Taki kurs jeden około godziny chyba zajmuje. Płynie, później tam opływa, wraca.
I jezioro ma tak maks do 2-2,5 metra głębokości, jak przed chwilą Dream Hunter powiedział. Jezioro płytkie, pod spodem skała.
Przestań. <laughs> Znaczy no i rzucę tutaj.
Ale na tym jeziorze został złapany piękny lin, tak? To lin był.
Oj tak. Poza tym jest tu węgorz, okoń, wzdręga, płoć, dużo pstrąga i łososia.
Tak więc jest rybka, jest rybka. Można przyjechać powędkować. Pstrąg łosoś, jak słychać.
Zresztą jak w Chinach chcieli walczyć z przemytnikami narkotyków, którzy wysyłali drony, nie? Nagrywasz, co będzie gadał.
Mów dalej!
No więc policja chińska pokupowała drony z sieciami, żeby łapać tamte drony. Więc przemytnicy kupili jeszcze większe, żeby łapać drony policji. Tajska policja twierdzi, że jeszcze nigdy się tak nie uśmiała.
I obchodzimy zamek dookoła. Znaczy dookoła to się chyba nie da obejść, ale w każdym razie jesteśmy z drugiej strony w tej chwili. Widoczek z góry. Tam w oddali Dream Hunter, który samochód zestrzelimy. Tak sobie pomyślałem, czy nie odpalić drona i nie nagrać tego zameczku z góry, ale I cóż mi pozostało? Dream Hunter mi tu mówi, że tu podobno do dronów strzelają. <laughs> Tak czy owak, nie będę tego dzisiaj sprawdzał. No i my już dojechaliśmy do domu. Jak widzicie, jest noc, ciemno. Odprowadzał nas do domku Łysy i Wenus, którą dzisiaj można ładnie zobaczyć akurat obok Księżyca. No cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj, a jeżeli chodzi o ten odcinek. Raz jeszcze dzięki Marcin, dzięki Dream Hunter za pokazanie tych kilku pięknych miejsc. No i tak jak mówiłem wcześniej, jeszcze tam wrócę. Więc nie znasz dnia ani godziny, kiedy znowu pojawi się druid. <clears throat> A jeżeli chodzi o ten odcinek, tak jak mówiłem, to by było na tyle. Mam nadzieję, że spodobały Wam się widoki. Może kogoś z Was zachęcę do tego, żeby odwiedził Irlandię. Trzymajcie się cieplutko. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale Druid's Eye.